Proszę Państwa, dzisiaj procedujemy w sprawie budżetu powiatu kolneńskiego na rok 2015. Projekt tego budżetu został ustalony przez poprzedni zarząd powiatu kolneńskiego. Zarząd pod moim przewodnictwem nie wniósł żadnych poprawek do tego projektu, chociaż wiemy, że takie potrzeby są. Również wiemy od radnych, którzy pracowali w komisjach, którzy chcieli zgłaszać poprawki, wnioski do budżetu, że takie zmiany są nieodzowne. Natomiast zwracałem się i do członków zarządu, jak również do radnych o to, żeby ze względu na procedurę uchwalania budżetu najpierw uchwalić budżet, a na następnej sesji w miarę potrzeb dokonywać poprawek, czy korekt, czy zmian w budżecie. Dlaczego? Dlatego, że budżet musi być uchwalony do końca miesiąca stycznia. Gdybyśmy chcieli wnieść w związku z wyborami i ukonstytuowaniem się nowej Rady, gdybyśmy teraz zaczęli w miesiącu styczniu czy w końcówce grudnia procedować i proponować zmiany do budżetu, konieczna byłaby nowa opinia Regionalnej Izby Obrachunkowej, również opinie i Komisji Stałych Rady. I w związku z tym mogłaby zaistnieć taka sytuacja, że budżet nie byłby uchwalony przez Radę Powiatu Kolneńskiego, a byłby ustalony przez Regionalną Izbę Obrachunkową. Nie chcieliśmy do tego dopuścić. Łatwiej jest budżet uchwalić, a później dokonywać w nim niezbędnych zmian. Mamy tego świadomość.